Wydostanie się było trudną sprawą. Zamknięta klatka schodowa i winda niedziałająca od wieków.
Policja, działania. Czy Śnieżycy, Jim Brawura, wszelkie niezbędne środki. Walkiria stanowi zagrożenie. Policja, działania. Czy Śnieżycy, Jim Brawura, wszelkie niezbędne środki. Walkiria stanowi zagrożenie. Policja, działania. Czy Śnieżycy, Jim Brawura, wszelkie niezbędne środki. Walkiria stanowi zagrożenie. Policja, działania. Czy Śnieżycy, Jim Brawura, wszelkie niezbędne środki. Walkiria stanowi zagrożenie. Policja, działania. Czy Śnieżycy, Jim Brawura, wszelkie niezbędne środki. Walkiria stanowi zagrożenie. Policja, działania. Czy Śnieżycy, Jim Brawura, wszelkie niezbędne środki. Walkiria stanowi zagrożenie. Policja, działania. Czy Śnieżycy.
Cholera! Z szefami jest to bardzo trudno. Payne siedzi w środku, a oni siedzą tutaj. Idziemy, Payne. Hej!
Policja, działania. Czy Śnieżycy, Jim Brawura, wszelkie niezbędne środki. Walkiria stanowi zagrożenie. Policja, działania.
Hej!
W poprzednim odcinku.
Stój!
Lady Amelio, Markiz Valentine prosi o audiencję.
Dziękuję bardzo. Panie.
Moja pani.
Mój panie.
Moja pani, proszę poświęcić chwilę na sprawę najwyższej wagi.
Naprawdę, mój panie?
W rzeczy samej, moja pani, to zdarzyło się podczas naszego pierwszego spotkania na pustej leśnej ścieżce, gdzie jesienne liście płonęły w promieniach słońca zupełnie jak twoje włosy.
Och, mój panie, nie powinieneś tak mówić.
Ale
Naćpani walkirią mogli zaatakować bez ostrzeżenia. Musiałem uważać.
To Payne! Dalej, załatwmy go. Brać go! Cholerny złom.
Uważaj, bo jeszcze ci odda. <laughs> Da, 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 dum, morderczy automat zna.
Działania.
Walkiria, działania. Czy Śnieżycy, Jim Brawura, wszelkie niezbędne środki. Walkiria stanowi zagrożenie. Policja, działania. Czy Śnieżycy, Jim Brawura, wszelkie niezbędne środki. Walkiria stanowi zagrożenie. Policja, działania. Czy Śnieżycy, Jim Brawura, wszelkie niezbędne środki. Walkiria stanowi zagrożenie. Policja, działania. Czy Śnieżycy, Jim Brawura, wszelkie niezbędne środki. Walkiria stanowi zagrożenie. Walka z narkotykiem Walkirią zakończyła się dzisiaj tragicznie dla agenta specjalnego Alexa Bouldera z DEA, który został brutalnie zamordowany na stacji metra Roscoe Street. Podejrzany o popełnienie tej zbrodni jest Max Payne, którego widziano w pobliżu miejsca zabójstwa w chwilę po strzelaninie. Policja wciąż poszukuje tego recydywisty. Uwaga, jest on uzbrojony i może być bardzo niebezpieczny. Prognoza pogody. Najgorsza w dziejach miasta Śnieżyca nadal szaleje. Policja, działania. Czy Śnieżycy, Jim Brawura, wszelkie niezbędne środki. Walkiria stanowi zagrożenie. Policja, działania. Czy Śnieżycy, Jim Brawura, wszelkie niezbędne środki. Walkiria stanowi zagrożenie. Policja. Śnieżycy, Jim Brawura. Pania. Czy Śnieżycy, Jim Brawura, wszelkie niezbędne środki. Walkiria stanowi zagrożenie. Policja, działania. Jim Brawura, wszelkie niezbędne środki.
Brać go!
Znalazłem pokój, w którym był Muerte.
Muerte też dostał list. Nasze śledztwo nie wskazywało na powiązania Angelo Punchinello ze sprawą Walkirii. Ślady kończyły się na Jacku Lupino. List, który znalazłem, podpisał sam Punchinello. To był pierwszy dowód na to, że ojciec chrzestny wiedział, czym handlują na jego podwórku.
Z kłopotów, w jakie wpakowałeś się w Chicago, wyciągnęła cię rodzina Punchinello. Czekałeś na okazję, aby się nam odwdzięczyć. Jeden z naszych chłopców ma bardzo poważny problem. Chcemy, żebyś wspomógł nas w tej sprawie swoimi szczególnymi umiejętnościami.
Ale zbieranie dowodów straciło sens kilkaset pocisków temu. Tak dawno przekroczyłem granicę, zza której nie było już powrotu, że nawet nie pamiętam, jak ona wygląda.
Wszelkie niezbędne. Walkiria stanowi zagrożenie. Czy Śnieżycy, Brawura, wszelkie niezbędne środki. Walkiria stanowi zagrożenie. Policja, działania. Czy Jim Brawura, wszelkie niezbędne środki. Walkiria stanowi zagrożenie. Policja, działania. Czy Śnieżycy, Jim.
Cholera!
Mówiłem.
Cholera, huknęło, jakby wybuchła bomba.
Nie, chyba nie. Ten Rusek raczej by się na to nie odważył. Zwykłe zmęczenie materiału.
A niech to, naprawdę myślałem, że to bomba.
W środku. Kurde. Są tutaj.
Dziwka zostawiła na stole swój pamiętnik. Pamiętnik należał do dziwki o nazwisku Candy Down. Po takiej lekturze zaczerwieniłby się nawet glina z obyczajówki.
Znowu dzwoniłam do tajemniczej wiedźmy. Wysłałam jej nową taśmę z jednookim Alfredem. Póki to ona płaci mi za te filmy, staruszek może przychodzić nawet codziennie.
Kręciła na boku, robiła filmy z udziałem swoich klientów i sprzedawała je temu, kto dał więcej. W końcu i tak by się doigrała, o ile wcześniej nie wykończyłaby jej dawka Walkirii.
Czy
Umrzesz. Zginiesz.
Kurde!
Stara winda towarowa powoli sunęła do hotelu Jacka Lupino.
Stanowi zagrożenie. Policja, działania. Czy Śnieżycy, Jim Brawura, wszelkie niezbędne środki. Walkiria stanowi zagrożenie. Policja, działania. Czy Śnieżycy.
To było prawdziwe szaleństwo. Obok gliniarze robili oblężenie, przenikali tłocznia w godzinach szczytu biegali gliniami w tej z powrotem w peronie i czym pogardło. Co się stało? Nic się nie stało.
Śnieżycy, Jim Brawura. Policja, działania. Czy Śnieżycy, Jim Brawura, wszelkie niezbędne środki. Walkiria stanowi zagrożenie. Policja, działania. Czy stanowi zagrożenie. Policja, działania. Czy Śnieżycy, Jim Brawura, wszelkie niezbędne środki. Walkiria stanowi zagrożenie. Policja, działania. Czy Śnieżycy. Z powodu długotrwałych opadów marznącego deszczu i śniegu na obszarze trzech stanów obowiązuje stan alarmowy. Wiele dróg zostało zamkniętych. Władze zalecają mieszkańcom, aby pozostali w domach. Śnieżyca trwa już 3 dni i nic nie zapowiada jej rychłego końca.
Śnieg sypał nam w oczy od samego początku sprawy Walkirii, a według prognozy pogody miało być jeszcze gorzej. Ale śnieżyca miała też dobre strony. Zmniejszała szanse na to, że wpakuje mi się pod lufę jakiś niewinny przechodzień.
Stój!
Dowód rzeczowy numer 1. Gazeta. Na podłodze kotłowni leżał przywiązany do krzesła nieboszczyk.
Kapitan Pałkarz nie przegrał jeszcze żadnej bohaterskiej walki. Ale sześciopak korzennego piwa zawsze mnie załatwia. Narzędziem zbrodni był kij bejsbolowy, który porzucono w kałuży krwi. Obok leżała gazeta otwarta na stronie z komiksem Kapitan Pałkarz.
Weź choćby filmy o wampirach. Czemu ich akcja jest zawsze umieszczona w... Zabić go!
I spokojnie z bronią, wierzcie mi, lepiej, żeby Muerte się nie wkurzył. Panowie, przejdźmy do interesu.
Zielone za zielone.
Za zielonookich aniołów? Amen.
Bardzo dawno temu aresztowałbym ich za handel narkotykami. Na stole leżał klucz.
Dwaj wściekli zabójcy, gotowi poderżnąć sobie nawzajem gardła, wchodzą do pokoju obok. Wygląda na to, że zaraz się powykańczają. Jednak nie, siadają przed telewizorem i rozwiązują sprawę za pomocą komputerowej gry Kung Fu. Mówię ci, Candy, byłem tym tak zdołowany, że udusiłem ich kablem konsoli do gier.
O, Rico, jesteś niegrzeczny.
Oj, jestem, prawda?
Rico Muerte, słynny Alfons.
A tyś kto do diabła?
To glina!
Muerte sięgnął po broń.
No, zrób coś!
To Payne!